Cześć barany, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na miesiąc styczeń. Już tam się troszeczkę rozpoczął ten styczeń, ale jeszcze jakby podejmuję wyzwanie, żeby sprawdzić energię dla każdego znaku. No i jak zawsze zaczynam od barana, może nie zawsze, ale przeważnie. Więc energia, która się tutaj dla Was pokazała w tych Waszych kartach, w tym Waszym rozłożeniu, dotyczy w ogóle bardzo Waszego trygonu, dlatego że mam bardzo dużo buław tutaj w tym, w tym Waszym rozkładzie, więc i pasja, i działanie, i planowanie, i tutaj jest no, przede wszystkim taka energia ognista, więc no, coś, co nam przynosi dużo pasji i takiego, takiej chęci zabrania się za coś. W tej głównej energii macie, moi drodzy, króla buław. I król buław jest kimś bardzo ważnym, jeśli chodzi o jego otoczenie. Czy to jest praca, czy to jest rodzina, czy to jest jeszcze inne środowisko. To nie jest osoba, która dopiero się czegoś uczy. To jest ktoś, kto już ma doświadczenie, ktoś, kto już ma konkretne plany, ktoś, kto potrafi zarządzać tym swoim otoczeniem. Przywódca, więc możecie mieć z nim do czynienia, to może być szef, ale to może też być partner. Determinacja tutaj i jego wizję, ogólnie jakiś plan. Mało mam tutaj kart kobiet, właściwie mogę powiedzieć, że wcale, ale za to mam kartę rodziny, więc tutaj może być dla Was, moje drogie panie, wasz partner, osoba, z którą będziecie w jakiś sposób powiązane, czyli ten mężczyzna, ale to już by była osoba, z którą macie do czynienia lub um, znacie, to nie jest ktoś nowy, bo ja tutaj nie widzę jakiejś nowej energii takiej, dopiero mi się to zaczyna ta, um, ta znajomość. I tu nie mam jakichś romantycznych za bardzo, wiecie, tych kart, bardziej takie, że tu się coś cały czas dzieje i przy tym mężczyźnie. Albo jego wizje, albo wizje, które są połączone z jakimś konkretnym um, otoczeniem, w którym on się znajduje. Um, no tutaj panowie bu, um, barany jak najbardziej się znajdziecie, ale um, e, mężczyzna spod znaku lwa też bardzo jest zarysowany, tym bardziej, że mam też tutaj tą kartę lwa pokazaną w słońcu. No ale już wy sobie dopowiadajcie te detale, ja nie jestem w stanie po prostu aż tak e, przeciągać tego czytania po to, żeby wszystko tutaj powiedzieć, no tylko to jest tak bardzo ogólnie, więc na pewno e, król buław jest tą energią tutaj tą e, dominującą, planowanie, być może współpracę, bo tutaj mam też tą współpracę. Jest dużo tych kart właśnie takiego planowania, e, wychodzenia przed siebie i no i dalej, teraz jeśli chodzi o kartę przeszkód, wy macie kartę ośmiu buław i ósemka buław to jest karta szybkości. Karta szybkości, karta chaosu, karta przyspieszenia, czasami zbyt dynamicznie coś się mogłoby pokazywać, więc albo on za szybko będzie działał, albo coś, co przy nim się tutaj zacznie dziać i będzie wymagało jakiejś dynamiki, włączenia się w to wszystko, ale to jest też karta podróży. Dlaczego? Dlatego, że podróży lub komunikacji z kimś.
Dlatego, że mam do, prze-, do przeszłości kartę właśnie Słońca, więc tutaj jakaś podróż mogłaby przejść już do, przesz-, do przeszłości albo planowanie jakiejś podróży, czyli mogły być wakacje jakieś planowane. Niestety mogłoby być tak, że nie dojdą do skutku lub już będą jakby taką przeszłością, z której ktoś się nie cieszy, dlatego że jakby ten czas e, przyjemny by doszedł do końca. To jest też karta optymizmu, karta Słońca i mogłoby tak być, że e, ktoś mógłby stracić optymizm. Nie wiem, czy król buław, ale albo z nim, albo on. I wtedy będziecie już konkretnie wiedzieli, o co chodzi. Czyli jakby pogubić troszeczkę ten optymizm do jakiegoś tematu, do jakiejś sprawy. Więc to jest to. I teraz lub do, do przeszłości ten lew by nam przeszedł. I teraz to, co jest w głowie, i to jest dosyć ważna sprawa, bo albo znowu dwóch mężczyzn i teraz albo plan ich wspólny, planowanie czegoś, być może ten rycerz mieczy jeszcze o tym nie wie, dopiero mógłby do, jakby dołączyć do tego, ale jeśli nie, no to tutaj albo mam samą energię tej karty u króla buław w głowie, czyli jakaś szybkość, dynamika, mężczyzna, który tak się pokazuje, łatwo z nim wchodzić w konflikty, łatwo z nim, wiecie, wejść na taką drogę wojny, ale może też tak być, że ten król buław potrzebuje go do współpracy, do jakiegoś, nie wiem, to się mówi team player, żeby tutaj jakby spróbować, nie wiem, coś odzyskać i mógłby go poprosić o to, żeby, żeby jakby zadziałał. Więc no tutaj cały czas sobie dopowiadajcie. Mężczyzna, który jest kimś um, jakby niezastąpionym w takich tematach um, zawalczyć, ale tak samo nam się pokazuje jako szybko, szybko, łatwo z nim jakby wejść na taką niestety no konflikt po prostu, nieustępliwa osoba, więc sama albo, no cały czas będę się powtarzać, ale nieustępliwość jakaś mężczyzny, z którym mógłby on mieć do czynienia, albo ktoś, kto może to wykorzystać, tą jego energię. No i teraz pod spodem macie w karcie um, podstawy pazia buław i tutaj mam właśnie nowy początek, nowy początek, dobre wiadomości i to działanie, czyli jest tutaj jakiś um, plan, nowa możliwość, coś, co zainspiruje i tutaj jest w tej karcie zawsze dużo entuzjazmu, czyli ktoś jakby zaczyna iść tą drogą, którą sobie ta osoba wybrała albo już uzyskała możliwość na to, że może to zrobić. I teraz to fajne, co się pokazuje w tych waszych kartach i naprawdę się bardzo łączy, to teraz e, Z tą drogą, z tym nowym kierunkiem, w karcie przyszłości macie dwie buławy i to jest karta tego właśnie progresu, czyli przekroczyć ten próg, wejść w tą bramę, zrobić ten, ten pierwszy krok. To jest karta planowania, karta, która pokazuje nam decyzję, która mówi o tych wyborach niełatwych często, bo trzeba dużo rzeczy jakby przekalkulować, porównać i wtedy dokonać decyzji, co będzie dla Was najwłaściwsze. No tu jest zawsze albo dwie osoby, dwie sytuacje, dwie strony, dwie możliwości, więc cały czas jest jednak no, takie pójście do przodu, więc ten plan albo z tym mężczyzną znowu może chodzić o pracę, może chodzić o jakieś inne sprawy, ale dokonywanie wyboru tutaj będzie niesamowite, niesamowicie powiązane właśnie w tym miesiącu z tym, co będziecie tutaj jakby chcieli się z tym zmierzyć. Teraz lęki, obawy, właśnie też mam tą kartę decyzji, ale tutaj się bardziej nam pokazują albo obowiązki, jakaś ciągłość, stałość, um, łapanie balansu i przepływ pieniędzy by mi się tutaj pokazywał, więc może tak być, że coś, co jest cały czas na jakiejś ciągłości, więc tutaj nie ma um, coś, co trzeba cały czas utrzymać, nad czym już prawdopodobnie działacie. Um, No i te inwestycje, te, te pieniądze, które nie, coś niełatwego też tutaj by nam się pokazywało. Mm, powiązać koniec z końcem finansowo, ale to nie jest karta, która mówi o tym, że możecie zgubić pieniądze pod warunkiem, że się na to jakby byście musieli wtedy naprawdę z czymś mieć bardzo dużą trudność, żeby to się wydarzyło, a tu jest ktoś, kto sobie radzi, ktoś, kto próbuje utrzymać balans w jakimś, jakby w jakiejś sytuacji, gdzie ten balans musi być utrzymany. Więc radzenie sobie z jakimiś finansami lub decyzjami, które tych finansów mogą dotyczyć. A teraz jeśli chodzi o kartę, która miałaby powiedzieć o tym, jak was wasze otoczenie będzie postrzegało tutaj w tym miesiącu, więc ogólnie dla was wszystkich, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, to jest osoba tutaj, które, dla której są bardzo ważne wartości nie tylko rodzinne, ale ogólnie trzymanie swoich zasad, czyli takie dotrzymywanie słowa. Um, to jest karta nau- nauczyciela, czyli takie, wiecie, wiedza tu by nam się pokazywała. To są sprawy, które jakby wynikają z tego, że ktoś jest obowiązkowy, ktoś, kto potrafi się poświęcać. No jak najbardziej tu jest mężczyzna, partner, ojciec pokazany.
Jakiś mentor by nam się pokazywał, czyli też bylibyście w taki sposób postrzegani jako osoba, która no, zdecydowanie trzyma się tradycji, jakichś zasad moralnych i potrafi też być tym właśnie nauczycielem, mentorem, taką osobą, która potrafi to wszystko połączyć ze sobą, więc bardzo stabilna energia. Um, no, ktoś bardzo mądry i uczciwy by nam się tutaj pokazywał, przestrzega prawa, przedstawiciel prawa swoją osobą albo dosłownie. No, ciekawe, tutaj macie to połączenie. Ok, teraz dwie karty rezultatu i pierwsza karta to, co ma Wam pomóc. Moi drodzy, macie dziesiątkę buław, więc tutaj jest zrzucanie jakiegoś ciężaru i tak jakby macie tutaj w dopowiedzi, że to, co Ci ma pomóc, no, albo dokończ to, co już jakby Ci nie służy, dlatego że, że dziesiątka buław jednak nas um, obciąża, ale to jest też karta wytrwałości. Nie poddawaj się, to jest karta uporządkowania obowiązków, zamknięcia jakichś spraw, dotrzymania słowa, czyli dojść już tam z tym, z tym, co my musimy już jakby pozamykać, zakończyć i, i się z tego uwolnić, czyli jakby zamknij te sprawy, które już są na tym etapie i są bliskie tego, albo ty jesteś bliski czy bliska tego, żeby no, to już jakby donieść, tak. Czyli to, co ci pomoże, wytrwałość, nie poddawać się, pozamykać to, co cię męczy, to, z czym jesteś już zmęczony, zmęczona, wypalony. Zamknąć jakiś trudny czas w swoim, w swoim życiu. I jako kartę efektu końcowego macie kartę trzech kielichów, więc jeśli faktycznie ten miesiąc mówi o tym działaniu i będziecie mieli tutaj dużo do, um, do taki, do taki, inaczej. Będziecie mieli dużo takich tematów, które naprawdę jakby już do, dojrzały do tego, żeby no, z tym się uporać i to zrobicie, no to macie kartę zwycięstwa, świętowania, karta sukcesu jest tutaj pokazana, karta świętowania, czyli tak ogólnie możecie mieć tutaj, jeśli chodzi o to świętowanie, albo będą jakieś, ten miesiąc będzie dominował właśnie temu, że świetnie Wam się pokończą różne, różne tematy. Może być tak, że będziecie w takim otoczeniu się znajdowali, gdzie jest dużo towarzystwa, i, ale to będą takie osoby, które podbijają wasze wibracje, czyli tak w uśmiechu, w radości, a nie um, żeby was ktoś tutaj miał, wiecie, dołować. Raczej dominowanie takiej energii um, no, uśmiechu. Czyli tutaj nawet jeśli coś wam przejdzie do przeszłości i z tym łączyliście jakieś duże zamiary, no to cały czas tutaj jest to osiągnięte na końcu według tej karty właśnie trzech kielichów, więc bardzo fajnie, pozytywnie. I zwracajcie uwagę teraz, bo może to być jakaś dopowiedź, że z kimś, z kim macie do czynienia, jakby już się zbiera ta osoba do rozstania. Czyli możecie to być wy jak najbardziej, może być tutaj już jakby kolejny etap, jeśli chodzi o ten miesiąc, że to, co tu się wydarzy, jest jakby połączone właśnie z tym odejściem i wtedy ta dziesiątka buław jak najbardziej też mówi o tym et- zamknięciu etapu takiego, który jakby już jest czas na to, żeby to się zakończyło. Niemniej jednak mogą to być też osoby, które będą odchodziły od Was, zmieniały coś, będą szły dalej, więc porzucić coś i sprawdzić, gdzie jest jeszcze dla mnie, znaleźć ten teren, gdzie dla mnie jest bardziej sprzyjająco, mogę więcej zyskać, bo tutaj jest jakby już to, ile można było zrobić w tym temacie, w tym otoczeniu, z tymi ludźmi, w tej pracy, bo tutaj mogłaby się też zmieniać praca, ktoś mógłby na przykład już zrobić sobie plan tego, że ten miesiąc będzie taki kluczowy do tego, żeby z tym tematem też coś zrobić i, ne, i zdecydowanie tutaj jest właśnie już pójście w tym kierunku, tam gdzie ktoś ma znaleźć więcej satysfakcji um, do jakiegoś konkretnego, indywidualnego tak naprawdę tematu, o którym wy sami będziecie wiedzieli, ale jeśli będziecie połączeni z drugą osobą, to wtedy, bo tutaj macie te dwójki pokazane, więc tutaj na pewno chodzi o jakąś drugą osobę, no to ta osoba może ewentualnie zrezygnować, tak? Więc tutaj pod spodem macie rycerza monet, więc tam jest ta wytrwałość cały czas zachowana i ta stabilność. Więc jak najbardziej tutaj dotrzymanie jakiejś takiej wytrwałości przede wszystkim w tym, co się robi, jest, jest też pokazane. No i tak, jest droga. Cały czas drogę macie jakąś pokazaną, więc no chyba tyle. Przypomnę, że byczek Wam się pokazał, przypomnę Wam o tym lwie, no i Wasz cały trygon się tak naprawdę pokazał, macie bardzo dużo tych buław, więc zdecydowanie no tutaj będziecie w jakiejś pasji działania, no czyli tak, tak bardzo przy energii właśnie trygonu ognia. Ściskam, pozdrawiam, czekam na komentarze jak zawsze. No i wszystkiego dobrego, moi drodzy, w miesiącu styczniu. Póki co, do usłyszenia.